Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ludzie tak łatwo się uzależniają? I zanim powiesz,
Ja od niczego nie jestem uzależniony.
a kawę pijesz, a cukier spożywasz, a scrolling na kiblu uprawiasz? Tak, ale w każdym momencie mogę przestać. No, można powiedzieć, że to jest motto wszystkich uzależnionych. No i będąc z wami szczery, ja korzystam z wielu używek na co dzień, dlatego też postanowiłem zrobić sobie miesięczną przerwę od kawy, zioła, cukru, alkoholu i social mediów. I coś czuję, że to nie będzie łatwa misja.
Co to jest używka?
Do włosów.
Jak używka wpływa na człowieka?
Używka? Papierosy uzależnienia. Uzależnienia od papierosów, od narkotyków.
Jak one wpływają na człowieka?
Źle.
Dopaminowy detoks to czasowa przerwa od bodźców silnie stymulujących układ nagrody w mózgu, mająca na celu odzyskanie kontroli nad nawykami, poprawę koncentracji i zwiększenie satysfakcji z prostszych czynności. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień postu. Jezus. Jest koło godziny 16 i totalnie nie mam energii. Pojechałem do Biedronki, że męczyło mnie to tak straszliwie, że już chyba się nie ruszę do końca dnia z kanapy. A najgorsze jest to, że miałem właśnie iść na trening na siłownię, ale chyba se dzisiaj odpuszczę. Pomówmy chwilę o systemie nagrody w mózgu. Łechtając go co rusz doprowadzamy do kilku bardzo destrukcyjnych rzeczy. Po pierwsze, przypomnijcie sobie, jak byliście mali i ktoś dawał wam słodycze. Kurwa, wydarzenie. Jakie pyszne, jakie dobre. A przecież była to zwykła kanapka z masłem i cukrem. A teraz, nie dość, że raczej nikt by z was takiej kanapki nie tknął, to nawet połowy tej przyjemności nie wyciągacie z kraftowego serniczka. Dzieje się tak dlatego, że nim częściej bodźcujemy system dopaminowy, tym mniej czuły się robi na te bodźce. Czyli żeby poczuć ten sam high, trzeba zapodać mocniejszy bodziec. Dzień trzeci, lipy ciąg dalszy. Wstałem dzisiaj o 7:30, jak zazwyczaj wstaję. Prysznic, medytacja, zrobiłem sobie śniadanko, kawę bezkofeinową, która mnie chyba tylko i wyłącznie drażni, a nie pomaga. No i jest godzina już 12:15, bo jakoś mi się ucięło drzemkę po śniadaniu, po całej nocy spania. Ja pierdolę. Myślałem, że z dnia na dzień będzie tylko lepiej z moim poziomem energii, ale jakoś tego nie widzę. Może też to jest podyktowane tym, że ja jestem dość mocnym meteopatą. Wczoraj było 20 stopni, dzisiaj jak wstałem było stopni 0. Nie uwierzycie, ale za oknem pada śnieg. Zajebiście. Po to ten post chciałem zrobić w kwietniu, żeby chociaż słońce mi dopomogło w tym wszystkim, ale nie! Polska! Po drugie, dajmy na to, że lubicie sobie zajarać brokuła wieczorem. Fajnie, relaksik, jedzonko smakuje, ale powiedzmy, że macie zdrową relację z tą trawą i używacie sobie tylko raz w tygodniu. Po pewnym czasie dochodzicie do wniosku, że w sumie jak zapalicie dwa wieczorki, to przecież nic się nie stanie. No i czasem trzy też nie zaszkodzi. I zanim się obejrzycie, to okazuje się, że kopcicie codziennie. Jeśli robimy coś często i regularnie, staje się to nawykiem. Takie są zasady gry. Problemu nie ma, gdy nawykiem jest dla nas na przykład trening na siłowni albo czytanie mądrych książek. Problem pojawia się wtedy, gdy nawykiem staje się coś, co podpięte jest w linii prostej do systemu nagrody, a od nawyku do uzależnienia wcale nie jest daleko.
Szósty dzień piję swoją kawkę bezkofeinową, ale wzbogacam ją o mashapa, czyli o grzyby funkcjonalne, soplówka z kordycepsem. No i fajnie to działa, no bo dla mózgu to jest w dalszym ciągu jakiś czarny płyn w filiżance, więc tak go troszkę nabieram. Wczoraj piąty dzień mojego postu i to był pierwszy dzień, kiedy czułem się w miarę normalnie, tak na 80% swojej normalnej energii i dzisiaj wstałem i jest już świetnie. Czyli trzeba 6 dni poczekać, aż kofeina i te wszystkie stymulanty wyzbędą się z naszego systemu. No bo przez pierwsze dni muszę powiedzieć, że naprawdę było ciężko. Po trzecie, żeby ogarnąć swoje sprawunki w trakcie dnia, potrzebujecie odpowiedniej ilości neuroprzekaźników, a dokładniej mówiąc dopaminki. Jest ona niczym wewnętrzna waluta, którą wydajecie po to, żeby wam się coś chciało. Problem polega na tym, że nasze kompulsywne zachowania typu bodźcowanie się gówno kontentem na Instasiu czy TikToku, czy nadużywanie pornusów rozregulowują nasz system dopaminowy. I jeśli mamy to w nawyku, to trudniej nam będzie zmotywować się do zajmowania się czymś, co jest trudniejsze, ale bardziej dla nas wartościowe. Słuchajcie, mam bardzo mocny program jedzenia słodyczy z rana. Zawsze mnie to pobudzało do roboty. Piłem sobie kawkę z czymś słodkim, cukier zaczął działać, kofeina zaczęła działać, zajebiście, lecimy z tematem. No i z racji tego, że ani kofeiny, ani cukru teraz z rana nie ma, no to zrobiłem sobie alternatywę, która naśladuje coś słodkiego, ale tym słodkim nie jest. I są to, słuchajcie, serniczki. Wygląda to jak taki racuch, tylko to jest zrobione z sera białego, jest tutaj trochę mąki, dodałem tutaj trochę nasion konopi, ale nie takiej konopi, tylko siewnej. Nie ma tu żadnego THC, więc nie łamię swoich zasad. I trochę rodzynek jest. Możecie powiedzieć, a rodzynki to cukier. Moje zasady są takie, że nie mogę jeść słodyczy, czyli tego z cukru rafinowanego dodawać do diety, a rodzynki są to po prostu wysuszone winogrona i też nie ma tutaj tego zbyt dużo. I to wszystko smaruję sobie mascarpone. I w ten sposób równoważę sobie trochę mój brak słodyczy. Jest to bomba tłuszczowa, od razu powiem. Staram się to minimalizować tym, że twaróg jest chudy, no ale mascarpone ile to ma tłuszczu na 100 gram? Pierdyliard. 20 gram, no to sporo, ale jest tutaj też w opór białka, czyli można powiedzieć, że jest to takie białkowo-tłuszczowe śniadanie. Dlaczego więc natura zainstalowała w nas tak wadliwy system nagrody? Warunki, w którym miała miejsce lwia część naszej ewolucji, znacząco różniły się od tego, co mamy dzisiaj. Człowiek żył w ciągłym niedostatku jedzenia, czystej wody, partnerów, a także informacji, a niedostatku nie da się przecież przedawkować. I sytuacje, w których napotykałeś na swojej drodze obfitość w jakimkolwiek aspekcie, mądrym było, żeby napchać się na zapas. Dzisiaj obfitość jest czymś codziennym, a mechanizmy pozostały te same. Dodatkowo dochodzi bardzo ważny aspekt radzenia sobie z cierpieniem, ale o tym opowie Wam terapeuta uzależnień, z którym nagrałem bardzo ciekawą rozmowę, którą opublikuję w kolejnym tygodniu. Także zachęcam Was do subskrypcji, żeby nie przegapić tego odcinka. Właśnie przyszli do mnie goście i przynieśli mi w prezencie czekoladę dubajską, ale taką prawdziwą z Dubaju. W dalszym ciągu nie mogę tego jeść, więc odkładam to do szafki ze słodyczami, <laughs> które ostatnio dostałem. O, Tutaj już jakieś sztrudle, czekolado. Wrócę do ciebie za 2 tygodnie. Jestem w połowie swojego postu i muszę wam powiedzieć, że już się zacząłem przyzwyczajać do nowych realiów. Coraz mniej brakuje mi moich używek. Wiadomo, że czasem przychodzi taki moment, jakiś wieczór taki, że myślę sobie, zapaliłbym sobie, byłoby fajnie, zjadłbym sobie coś słodkiego, ale to się dzieje coraz rzadziej i rzadziej. Poziom energii nie wygląda u mnie tak jak zęby piły, czyli mam dużo, później jest zjazd, dużo, zjazd. Tylko jest taki stabilny w trakcie dnia, nie licząc poranka, bo w dalszym ciągu z porankami mam problem. I wieczorkiem on tak sobie powolutku zaczyna opadać, aż nie pójdę spać. I co ciekawe, przez ostatnie kilka lat, no nie chodziłem już na imprezy, bo po godzinie 22:30 jestem nie do życia. Po prostu totalny zjazd energetyczny, nic mi się nie chce, łeb mnie zaczyna boleć, jeśli gdzieś jestem na mieście. Wczoraj poszliśmy na koncert rockowy naszych znajomych, który zaczynał się o 22:30. Ja myślę sobie, Boże, jak ja to wytrzymam. Przyszliśmy tam i co ciekawe, byłem zmęczony, nie powiem, że nie, po całym dniu roboty, ale nie miałem takiego crasha energetycznego, gdzie po prostu zasypiałem na stojąco. Normalnie wytrzymałem cały koncert, wróciliśmy koło 23:30 do domu, poszliśmy spać o 24:00 i jakoś to wszystko przetrwałem. Więc ta moja niechęć do imprez może być spowodowana nie tym, że jestem stary, tylko tym, że cały czas robiłem sobie energetyczny rollercoaster w trakcie dnia, korzystając z kawy i cukru. No i jeśli tak to wygląda, no to jest to bardzo ciekawe odkrycie. Partnerem dzisiejszego odcinka są moi patroni, czyli ziomeczkowie kanału. Dziękuję Wam serdecznie za całe wsparcie. Jeśli też chcielibyście zostać ziomeczkiem kanału i otrzymywać nigdzie niepublikowane materiały, które wrzucam tylko i wyłącznie na strefę ziomeczkową, no to wszystkie informacje znajdziecie w opisie, a my lecimy dalej. Update dzień 20. Dzisiaj w nocy się strasznie nie wyspałem z bardzo ciekawej przyczyny. Otóż wczoraj były święta Wielkiej Nocy, no i złamałem się, słuchajcie, skosztowałem kawałek ciasta. Bardzo pyszny torcik, nie mogłem się powstrzymać i stwierdziłem, że na święta, które są raz w roku, trzeba sobie zrobić małą dyspensę. No i wróciłem tak na chatę, mówię, Boże, już złamałem swój post cukrowy, no to może bym się napił kawki, ale tej prawdziwej, nie bezkofeinowej. Mówię, no dobra, jak święta to święta, zrobiłem sobie kawę, Boże, jak ona była pyszna. Z kawą bezkofeinową jest troszkę tak jak z piwem bezalkoholowym. Niby smakuje tak samo, ale ni chuja to nie jest to samo. Wypiłem tą kawkę, była godzina 16. Stwierdziłem, że będę już chillował do końca dnia, no bo co, mam święta pracować, nie? No to tak leżę pół godzinki, nagle czuję, jak mi się ta kofeina wkręca, zaczynam się tutaj, wiecie, doenergetyzowany czuć. Wstałem, stwierdziłem, że idę coś zrobić i zacząłem nagrywać kurs.
<laughs> Po prostu zacząłem nagrywać szkolenie online'owe z tego, jak ładnie filmować. 23 stwierdziłem, dobra, czas iść spać. Położyłem się w pół do 12 i przez bite 2 godziny nie mogłem zmrużyć oka. Po prostu przesłuchałem podcasty, przewracałem się z boku na bok, zrobiłem medytację, w końcu poszedłem, zażyłem końską dawkę melatoniny i to mnie uśpiło. Popatrzcie, od 16 do wpół do drugiej klepała mnie non-stop kofeina. I ilość niezaplanowanej roboty, którą zrobiłem, jakby utwierdziła mnie w przekonaniu, że my nieprawidłowo korzystamy z tej używki. Naprawdę, kawa nie pita codziennie, tylko raz na jakiś czas, kiedy faktycznie potrzeba nam tego doładowania energetycznego. No, moim zdaniem to jest coś warte sprawdzenia.
Co można zrobić, żeby bardziej świadomie zarządzać swoim systemem nagrody? Po pierwsze, należałoby raz na jakiś czas zrobić sobie przerwę od tych wszystkich małych uzależnień, po to, żeby znów wyczulić nasz system. Na przykład w przypadku kawy oczyszczenie organizmu z kofeiny trwa około 4 dni. Po drugie, wykorzystujcie swoje nawyki jako nagrody. Na przykład, żeby zjeść coś słodkiego, zasłużcie na tą przyjemność, idąc na trening albo robiąc faktury, które zalegają już trzeci tydzień. Po trzecie, ustawcie sobie ograniczenia. Podam Wam przykład z Instagramem, który jeśli jest zainstalowany na telefonie, to będę go oglądał cały czas. Dlatego wywaliłem go i sprawdzam go tylko na kompie, co pomaga mi w utrzymaniu go w ryzach. No i po czwarte, róbcie sobie ze 2 razy do roku dopaminowe posty. W trakcie nich naprawdę można się wiele nauczyć o swojej relacji z używkami.
Dzisiaj jest mój ostatni dzień postu i doszło do mnie, że jutro jest 1 maj, więc wszystko będzie pozamykane i nie kupię nigdzie swojego ulubionego pączka z Herta, którym chciałem przełamać ten mój post i zjeść go do normalnej kawki w końcu, więc wymyśliłem taki motyw, że kupię dzisiaj pączka z Herta i zamknę go w próżniowym pojemniku. <laughs> Ciekawe, czy do jutra pozostanie on w nienaruszonym, świeżym stanie. Pączek znalazł się w próżni, więc mam nadzieję, że jutro będzie jak świeżutki. Nastał w końcu 1 maj. Pączek całą noc czekał na mnie w tej próżni, dlatego teraz mogę go odessać. Stwierdziłem, że nie wszystko naraz, więc dalej będę pił do niego kawę bezkofeinową, gdyż nie chcę przedobrzyć. Wiecie, jak to jest. Czy jest dobry? Na pewno. Słuchajcie, pączek jakby świeżutko wyjechał z piekarni. I z racji tego, że chciałbym oddać się tej wspaniałej czynności, to w tym momencie skończę nagrywanie.
Nie tylko używki są dla nas niebezpieczne i w tym materiale pokazałem 23 nawyki, które zniszczą Wam życie, jeśli tego nie ukrócicie. Serdecznie zapraszam do obejrzenia. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego.